Szanowni mieszkańcy gminy Szydłów, zbliża się kresu kampania wyborcza. Chciałbym serdecznie podziękować Państwu za ciepłe przyjęcie naszego programu w terenie. Jest to program autorski, który jest wyrazem najgłębszych potrzeb naszej gminy i moje spotkania w terenie, spotkania z wyborcami tylko potwierdziły te spostrzeżenia. Chciałbym powiedzieć, że każdy punkt tego programu jest bardzo bliski mojemu sercu, wynika z głębokich przemyśleń oraz planu i strategii działania na najbliższe lata. Jeśli uzyskam mandat burmistrza miasta i gminy Szydłów, będę dbał o równomierny rozwój naszej gminy. Będę chciał skomunikować naszą gminę. To jest istota tego programu. Komunikacja rozumiana szeroko. Komunikacja autobusowa, transport publiczny, który umożliwi połączenie sołectw z większymi miastami, z większymi ośrodkami, w których można robić zakupy, iść do lekarza, do urzędu, znaleźć pracę. To jest podstawa. Kolejny element strategii komunikacyjnej jest połączenie naszych interesów w pewnego rodzaju jedność. Dlatego jest bliska mi bardzo spółdzielczość. Spółdzielczość to jest przyszłość. Tylko ona może obronić nas przed kryzysem, który trwa i eskaluje. Uważam, że jest to wielka szansa dla Szydłowa, a nasza gmina ma wielki potencjał w zakresie rozwoju spółdzielczości, która kiedyś przecież istniała. Ponadto istotnym punktem mojego programu jest tworzenie misji kulturalnej Domu Kultury, który powinien wychodzić do sołectw. Chciałbym być takim burmistrzem, który w sposób aktywny współtworzy razem z mieszkańcami, razem ze stowarzyszeniami, razem z innymi podmiotami pozarządowymi, formalnymi, nieformalnymi, współtworzy przestrzeń dla rozrywki, dla kultury, dla zachowania dobrostanu społecznego. Na koniec chciałbym powiedzieć, że serdecznie dziękuję wszystkim osobom, które zaangażowały się w naszą kampanię wyborczą, zarówno w terenie, jak i w internecie. Wszystkim osobom, które lajkowały, udostępniały nasze posty, nasz program, nasze cele działania. Wszystkie cele, o których mówiłem w swojej ulotce wyborczej oraz na spotkaniach wyborczych z wyborcami, zamierzam zrealizować, ponieważ są bliskie memu sercu, bliskie mojej idei, która za mną stoi oraz za moją kandydaturą.
Na koniec chciałbym podziękować sołtysom, gospodarzom remiz Ochotniczej Straży Pożarnej za udostępnienie oraz przygotowanie tych miejsc pod spotkania z wyborcami. To bardzo ważne, żeby współpraca kandydatów na burmistrza z podmiotami tak istotnymi jak Ochotnicza Straż Pożarna oraz sołectwa oraz prezesura sołectw układała się pomyślnie. Wybierzmy 7 kwietnia burmistrza, który będzie dbał o równomierny rozwój gminy, o interes publiczny oraz o ściśle określony kierunek rozwoju. Tego Państwu życzę i zapraszam na wybory 7 kwietnia.